Państwem. Nowe wcielenie Ani. Najpierw będą schody. To jest ta sama kobieta, moi drodzy Państwo. Ta sama Ania, już nie zamknięta w sobie i w chipsach, w torebce chipsów. Spójrzcie Państwo udo, udo. Spójrzcie Państwo biodro, biodro. Już nie mówię o reszcie, o głowie, o makijażu. I teraz zadam Państwu pytanie, ile ta pani ma lat według Państwa w tej chwili? 18. I płomienne, przepiękne włosy, ale nie one są tu najważniejsze, jakkolwiek Ania zaprzeczy. Zobaczcie, błysk oczu Ani, błysk szczęścia. I o to nam chodziło. Ania, teraz bardzo proszę, nim wejdziesz na scenę, przejdź jeszcze tak między stołami i pokaż się Państwu z bliska, żeby wiedzieli, że to nie magia sceny powoduje Twój urok. Tak, bardzo proszę, przejdź, niech Cię obejrzą ze wszystkich stron Państwo, nasi goście mili. Tak, tak wygląda 29-latka i tak powinna wyglądać 29-latka. Ta, która będzie teraz robiła duże wrażenie na mężczyznach w Sipnie, prawda, Aniu? A gdzie, czy jest tutaj twój mąż, chciałam się dowiedzieć. A czy może się ten mąż pokazać nam? Mężu, czy możesz tu podejść na moment? Razem z żoną? Bo ja bym bardzo chciała zobaczyć twoją minę. Tak, proszę na scenę. I teraz wszystkich Państwa sponsorów również proszę już na scenę. Zrobimy sobie rodzinne, sympatyczne zdjęcie. Beatkę Drewienkowską proszę jeszcze. Jako współorganizatora akcji bardzo proszę na scenę. Kaja. Angelika, zaczynałaś z castingiem, zapraszam Cię na scenę. Mężu, całujesz żonę, no jakżeż to jest piękne. Czy ja widzę łzę wzruszenia? Chyba jest, ale teraz, Aniu, nim Tobie oddam głos, to ja chciałabym, żeby Pan tak na gorąco, żywiołowo powiedział, co Pan czuje w tym momencie.
To znaczy na pewno jestem z żony bardzo dumny. Także, że <clears throat> szczęście też, że wytrzymała no ten okres czasu, tak, cały ten, takie poświęcenie, także naprawdę.
Aniu, ja Cię widzę dopiero z tymi włosami, bo widziałam Cię w stroju, ale w tej chwili z włosami i w tych okularach, i te nogi, i to wszystko, ach, i ta bransoletka, i te okulary, a okulary też były wspólnie wybierane, takie, które właśnie mają ten koci, kokietujący urok. Ania, a usta pokaż, no wszystko, makijaż rewelacja. Drodzy Państwo, ja myślę, że w tym momencie to brawo najgorętsze należą się wszystkim sponsorom.
Wszystkim specjalistom, wspaniałym ludziom, ludziom, którzy dawali więcej niż zadeklarowali. Za to ja Państwu bardzo dziękuję. A teraz, Aniu, Ty masz tak dla siebie te 5 minut, które obiecałam sponsorom, nie do końca. Bardzo proszę, powiedz, co czujesz w tym momencie, jako piękna, autentycznie kobieta, matka ponadrocznej córeczki. Szkoda, że ona tu jest może? Nie. A widzisz, taki maluch przyszedł, mogła też być tutaj z nami. No ale opowiesz jej kiedyś, zdjęcia będą. A teraz powiedz nam, co czujesz?
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim chciałam powiedzieć, że w końcu odzyskałam taką starą, dawną Anię, bo to, że jestem rozrywkowa i uśmiechnięta, wiedziałam od zawsze, tylko gdzieś w którymś momencie swojego życia zbłądziłam trochę i tak, zamknęłam się. Troszeczkę tak jest. I tego mi trzeba było. Trzeba mi takiego było kopniaka, żebym się wzięła w końcu za siebie, żebym zadbała o siebie, żebym zrzuciła te kilogramy, poczuła się pewniejsza i przez to atrakcyjniejsza. Za to wszystko chciałabym bardzo sponsorom podziękować. Wszystkim razem i wszystkim pojedynczo. Przepraszam, że stanęłam tak do Państwa tyłem, ale naprawdę bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie poświęcone godziny, za wszystkie rozmowy, za wszystkie zabiegi na ciało, za wszystkie męczarnie, za te kilogramy, które uciekły, za piękne usta, za piękną biżuterię i okulary, które w końcu wydobyły moje skryte oczy, za to, że nauczyłam się relaksować w końcu, bo naprawdę, proszę mi wierzyć, że trzeba umieć jeszcze odpoczywać. Za piękny makijaż i szkołę wizażu, za to, że w końcu sama przyznałam, proszę Państwa, że czarny to nie jest mój kolor, że mi jest brzydko w czarnym i nie zamierzam nic więcej kupić czarnego, chyba że mało czarną. <laughs> Tak.
Aniu, ale powiedz mi, ten płomienny twój kolor włosów też prowokuje do tej czerwonej sukienki. Ja chciałabym, żeby mąż dzisiaj złożył obietnicę, że taką sukienkę kupisz mężu? Kupisz taką czerwoną, seksowną, nie jedną sukienkę, o nie jedną. No coraz rozpustna robi nam się Ania i widzicie, jak to jest z kobietami, które pięknieją. Drodzy Państwo, jeszcze raz, Aniu, chcę powiedzieć coś, co ja czuję sama w tym momencie. Czuję wielką radość, że z fachowcami, z cudownymi ludźmi, zespołem aż 13 fachowców udało nam się naprawdę uczynić Cię szczęśliwą. Myślę, że to szczęście będzie trwało, że pomożesz też temu szczęściu w przyszłości. To jest takie ważne, żebyś utrzymała ten Cudowny wygląd, bo kobiety nie mogą być abnegatkami, kobiety muszą pięknieć, pięknieć w miarę nawet upływu czasu. I tego Ci życzę, kochanie. Jeśli jeszcze chcesz coś do Państwa, proszę bardzo.
I przede wszystkim chciałabym podziękować Pani Grażynie za to, że tu jestem. <laughs> Dziękuję Pani Grażyna, dziękuję bardzo.
No Aniu, ja się bardzo cieszę, że ja też tu jeszcze jestem, że mogę jeszcze pomagać ludziom. Myślę, że Beatka Drewienkowska też zaraz będzie Cię też całować. Dziękuję, jakie kwiaty są przepiękne. Tak, to też jest urok. Kobiece piękno i kwiatów piękno to jest to. Drodzy Państwo, a ja myślę, że w tym momencie jest taki odpowiednia chwila. Ja sobie tylko, bo ja kocham kwiata, nie uda mi się jednak wcisnąć. Ja pozwolę sobie jeszcze raz przypomnieć wszystkich sponsorów, wszystkich, którzy pomogli nam w tej cudownej dzisiejszej uroczystości, bo podziękowania Ani będą trwały, natomiast ja chciałam podziękować raz jeszcze. Salon Biznes, ja już teraz z imienia, już nie po salonach. Moi drodzy Państwo, Ania, Ty zawsze byłaś filarem Metamorfoz i tak bądź ze mną zawsze. A Agnieszki Steczko nie ma, ale też nam była bardzo pomocna. Katarzyna Golec i Maja Szuster, myślę, że nas nie opuszczą, że będą z nami i nas nadal i będziemy się cieszyć tutaj wspaniałym wyglądem pań dzięki właśnie paniom. Kasia, ja myślę, że jeśli będzie 12, a będzie 12 edycja, to będziesz z nami również. To samo dotyczy pani Edyty Kowalczyk, Agnieszki Staniak, Jacka Drwala, Paulinę Arciszewską, Katarzynę Nalewajek, Anetę Błaszczak, Rafała Sikorę, siedzącego tam sobie skromnie teraz, również Państwa z salonu Samuel, Andrzeja Pindycha, Grzegorza Spychalskiego, a zwłaszcza dla nas jakże przyjazną, bo powiem szczerze, pod nieobecność szefów Blanka Baczyńska szalała i dała ciuchy, już nie powiem za jaką kasę. Ale to muszę powiedzieć, bo byliśmy bardzo zaskoczeni, kiedy to się działo. Biżuteria Ania Dziurewiec, no i nasza Karolina, która nam gwarantuje święty spokój. Tak, dziękuję Ci, Karolinko. Dziękuję Ci, Beata, że jesteś tutaj aniołem stróżem tej akcji. Jesteś po prostu w Graf Pressie, wydawcą Urody Życia, którą wszystkim polecamy z artykułem o dzisiejszej gali, drodzy Państwo. A teraz chciałam jeszcze przypomnieć, że sponsorami naszego dzisiejszego święta, a jest to święto, kochani, to jest 11. edycja. Myślę, że będzie 12 i będą następne, bo ludzi serdecznych w tym mieście nie brakuje. Bartosz Derkacz, Bartoszu, dziękuję Ci serdecznie, że tak ciepło Również z tatą, którego dzisiaj nie ma, przyjąłeś nas tutaj i zechciałeś nas tu zaprosić. Bardzo Ci za to dziękuję i myślę, że warto polecić hotel, w którym wszyscy czują się jak u siebie. Myślę również, że jak Państwo posmakują tutaj przysmaki restauracyjne, to będziecie Państwo jeszcze, jeszcze pogłębicie swoje uczucia gorące dla hotelu. Również dla Renatki Klimek z cukierni Renatka, dla pani Halinki z piekarni Pęzioł i dla Jana, który już nam chyba umknął, bo dzisiaj ma kilka imprez, okazuje się. Ale drodzy Państwo, teraz zapraszam Państwa po tej części już oficjalnej na część nieoficjalną, która pozwoli nam się znowu zaprzyjaźnić. Jest kilka osób nowych, a na ogół są osoby nam dobrze znane, kochane i tak niech się już ostanie. Moi drodzy, czy jeszcze ceremonia wręczania kwiatów trwa? Trwa. Róże przepiękne, jak sztuczne, przepraszam, nie sztuczne, jakie cudne. Wspaniałe róże. Kochani, jeszcze raz kłaniamy się artystom. Niech żyją artyści, jak kiedyś Piotrek Wysocki mówił w piwnicy pod Baranami. Niech żyją artyści, bo z artystami jest lżej żyć, iść przez życie. Niech żyją przyjaciele. Siedzą tu i tam, wiedzą, ja na wszystkich patrzę i wobec wszystkich chylę czoła. Dziękuję Wam, kochani, że jesteście z nami, bądźcie z nami i myślę, że będziecie. Ania, masz ostatnie słowo jeszcze, powiedz, co byś chciała Państwu powiedzieć. Życzyć udanych wakacji, zrzucania kilogramów, czego jeszcze?
Oprócz pogody w wakacje, tak, dobrych wyników meczów. <laughs>
Zapraszamy do stołu chyba, prawda?
Tak jest, szanowni Państwo, zapraszamy.
Drodzy Państwo, zapraszamy do stołu. Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo dziękuję patronom medialnym dzisiejszej imprezy, jak zwykle niezawodnej Małgosi Sienickiej. Gdzie Małgosia? Nie wiem, gdzieś mi się podziała. Małgosia Sienicka i jej ekipa. Telewizja Lublin, która jest patronem medialnym, Asia Komorska, która u niej siedzi, producent telewizyjny. Również jest z nami Jolanta Kozak, widziałam chyba, że i Magda Gross-Lizak gdzieś się pojawiała. Telewizja internetowa. Nie wiem, czy jest ktoś z dziennika, to się okaże w czasie bankietu. Moi drodzy Państwo, patroni medialni, gdyby nie wy i gdyby nie popularność tej akcji, nie byłoby metamorfoz. Taka jest prawda. Dziękuję najserdeczniej, chylę czoła i zapraszam do stołu.